Wesprzyj kanał i postaw wirtualną kawkę. Link w opisie.
Chcielibyśmy gorąco prosić wszystkich, którzy czują się zagrożeni, tych wszystkich, którzy mieszkają w miejscach, gdzie woda podchodzi coraz wyżej, żeby naprawdę w sposób zdyscyplinowany podporządkowywali się poleceniom i prośbom, apelom Straży Pożarnej i Policji. Chodzi tu przede wszystkim o kwestię ewakuacji z tych miejsc, które są naprawdę zagrożone. Bardzo gorąco proszę wszystkich, do których dotrze Straż Pożarna i Policja z takim apelem, informacją, żeby naprawdę nie ryzykować i żeby współpracować z Policją i Strażą Pożarną w tych momentach najbardziej krytycznych. To ma wielkie znaczenie nie tylko, co jest oczywiście najważniejsze, ze względu na bezpieczeństwo tych, których bezpośrednio dotyka ten problem, ale dobra współpraca mieszkańców z policją i strażą bardzo ułatwia pracę strażakom i policjantom.